Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony Patryk, witam was w pierwszym odcinku FIFA 15. Jest to oczywiście web app, na które wszyscy czekali i jej robiło nas w balona, ale nareszcie jest. Też miałem jakieś drobne problemy oczywiście z zalogowaniem się na web appa. Słuchajcie ludziska, nazwa drużyny to będzie Euroteam, nie zmienię od FIFA 14, tak jest. W sumie nie pamiętam, jak wcześniejsze kluby moje się nazywały, pewnie jakoś Netek 123, bo tak mi się coś zdaje. Dobra, tak więc pierwsza paczka, tak myślałem, że będzie pierwsza paczka. No i zobaczymy, co będzie w tej paczuszce. A w tej paczuszce jest włoski napastnik Cherry, tak więc spoko. No na pewno nie będzie to jakiś użytek z mojej strony, ale mamy Bartosiaka z GKS-u Bełchatów, Matri, o Matri, super. Matri, Diogo Figueira i tutaj zauważyłem jeszcze jakiegoś. Dobra, mniejsza z tym, FC Zurich, no i nic takiego ciekawego. Ciekawe, co otrzymam od EA, bo w grę gram od 2009 roku w Ultimate Team, no i tutaj powinienem dostać parę paczek. Zobaczymy, jak to będzie. Okej, jest jedna paczka złota, tak jest, jest jedna paczka złota i dwie paczki z zawodnikami. Słuchajcie ludziska, przeniesiemy się na większy ekran. O tak, teraz będzie znacznie lepiej. No i dobra, otworzymy sobie pierwszą paczkę z samymi zawodnikami i zobaczymy, co w niej będzie. Nie będziemy nic skipowali, tak więc chyba pierwsza paczka, no i tutaj mamy, o, Valbuena, tak więc super CAM. Nie planuję sobie robić Ligi Rosyjskiej, ale mamy także Moreno, chyba 5 gwiazdek sztuczek. Mamy Henry'ego, wow, Thierry Henry, witam cię serdecznie. Valbuena, tak więc spoko. Ciekawe, po ile Valbuena chodzi, trzeba będzie trochę potradować. No i ogólnie jestem zadowolony. O, tutaj mamy Jovanowicza z Wisły Kraków, tak więc naprawdę mogę być zadowolony po tym pack openingu. Wszystko wyślemy sobie do klubu, no i później będziemy tradowali, rzecz jasna. Dobra, teraz pora pójść do kolejnego. Teraz znowu sobie otworzymy z tymi samymi zawodnikami, no i skipujemy. I co tutaj będzie? Milito, a także Quintero, bardzo fajny zawodnik, ostatnio nim często grałem. No i tutaj mamy Capino, który może być nawet dość drogi, bo jest srebrny, błyszczący. Tak więc zobaczymy, tutaj jest Schwab, tak więc na pewno Niemiec, Schwab i Fischer, lewy pomocnik. Ofensywny 81 driblingu, tak więc też może się opłacać, no ale jest Quintero, z którego jestem zadowolony, fajny zawodnik, Liga Portugalska, tak jest. Będę chciał w FIFA 15 zbudować sobie Ligę Portugalską, zobaczymy, co z tego wyniknie. Każdy będzie chciał budować Ligę Portugalską. No i ostatnia paczka na dzisiaj, czyli paczka z Edenem Hazardem, złoty zawodnik, musi na pewno jakiś być, a tutaj jest Iturbe. O szajse, jaki pace! 92 pace'a, 84 driblingu, no ten zawodnik na pewno będzie. I jeszcze stroje USA naprawdę, które są przekozackie. Zobaczcie, tutaj Paragwaju, kontrakt na 28 spotkań złotego zawodnika, ale tutaj jest Iturbe, 92 pace'a, 84 driblingu, prawy pomocnik ofensywny, no ten gościu naprawdę musi być drogi. A sobie zobaczymy, ile on kosztuje. I jak Iturbe chyba, tak? Iturbe czy jakoś tak? Transfer market, dobra, przenosimy się do transfer marketu. Iturbe, dobra, wpisujemy Iturbe. No, nic nie piszę, super. O, co jest, nie działa mi klawiatura?
You cannot screen to type, ok. Dobra, teraz i try. Nie, Iturbe to był chyba. Iturbe, Iturbe. Zgadza się. Iturbe. Jest. Dobra. Tak więc po ile ten gościu chodzi? 3,5, 3, 4, 4,5. Wow, 9000 no na pewno nikt go nie kupi. No ale tutaj mamy za 3,5 tysiąca. Spoko. I zobaczymy sobie jeszcze Valbuenę. Valbuena. Dobra. Mathieu Valbuena. Po ile on kosztuje? Ile on kosztuje? 1500, 2,5 kafla, już wzmocniony, no około 2000, ale przejdziemy sobie, zobaczymy, jakich mam ogólnie zawodników u mnie w drużynie. Tak więc to jest Valbuena i Turbe, Quintero, Milito, Vanderson, no i tutaj mamy Capino i jeszcze tego Fischera, zobaczymy Capino, w sumie można sprawdzić. Transfer Market, Capino, Capino, tak jest, Capino. How cost? 5 kafli, oj, 1300, oj, na pewno nie będzie jakiś tam kozakiem, ale zobaczymy sobie jeszcze Fischera. Fischer. Pokaż się, dobra. Okej, jest. Trzeba będzie zobaczyć, po ile są FIFA Points, bo jestem w sumie zainteresowany. I żeby otwierać te paczuchy. Dobra, Fischer. Łe, 400. Tak więc malutko. Słuchajcie, ludziska, to było pierwsze otwieranie paczek na moim kanale. Spoko, naprawdę, naprawdę mi się bardzo podoba. Tutaj Quintero na pewno też nie będzie jakiś tam mega drogi. Ale tak wygląda tutaj, chyba są dwie, trochę więcej, dwie albo trzy strony. Tak jest, trzy. Wow, jeszcze tutaj jacyś są cztery już, patrzcie, dopiero co stworzona drużyna, a tutaj już cztery strony zapełnione. No i mamy naprawdę fajne trafy i turbę, 92 Pace'a i Valbuena. Tak więc ludziska, dzięki wam, trzymajcie się, do następnego i cześć!